Cześć, witaj, no ja, Filip, dzisiaj jest ze mną Jurek Sznurek.
Siema, siema.
Jezu, no, jak tam na, wypiar- na wyprawie?
Mm, No ogólnie to spoko. Jestem na tej polance, o której ty przedtem mówiłaś. I sobie szukam, czy może będzie wioska.
Jak nie znajdziesz wioski, to się tepniesz?
A jak będzie wioska, to idziemy?
Co?
Jak będzie wioska, to idziemy, to zamieszkujemy w niej?
Ym, e, a jak się dostaniemy tu?
Co?
A jak się dostaniemy potem tu?
No to tamtą wioskę opuścimy. No, tamtą bardzo daleko.
Nie wiem. Albo po prostu...
Chociaż ja tam mam jednego villagera, więc byśmy... Jak będzie po prostu, to po prostu jak będzie duża wio... Wioska!
Co? Masz?
No!
To czekaj! Wezmę rzeczy, dobra?
Dobra.
Czekaj.
Ja czekam na ciebie. Iron Golem!
Nie, nie ruszaj go! Zabieram już rzeczy ze sobą.
Nie, wcale go nie ruszam, wcale.
No nie, nie, nie. Dobra, widzowie, teraz będziecie go chyba słyszeć.
A zbierz, no właśnie, zbierz rzeczy z skrzynki, wszystkie.
Wszystkie właśnie zabieram.
Jest dużo rzeczy. Mega dużo tam jest rzeczy. Po prostu zabierz najważniejsze. Tu nie ma żadnej skrzynki. O, jest skrzynka. Ale jabłek! Klepka. Kurczę. Dobra, fajnie. Pecek.
Czekaj, jeszcze jakieś rzeczy tutaj są w tej wiosce?
Ej, tu jest pusta mapa. Kompas, okej. Może mogę zapisać. Czy swój domek. A ty co masz? A, zmienisz, okej, villager. A my dalej mamy tę przecenę na dwadzieścia dwie minuty jeszcze. Mamy przecenę.
Jaką przecenę?
No, tą za wygranie tego.
No jest jeszcze, no.
No.
Czekaj, jeszcze sprawdzę y, tam. Czy coś jest? Au.
Już sprawdzam wioskę jak coś.
Tutaj też sprawdzam wioskę. Dobra. Możesz mnie tepać. Czekaj! Czekaj. Wezmę jeszcze jakieś łóżka, dobra?
Ale tu są.
Dobra. No możesz mnie tepać. Pa, villagerze.
Jo, jo, jo! To o takiej marzyłem! Marzyłem o takiej! Marzyłem!
I to jest kolawal? Kolawal? Nie, to jest kolawal. Szkoda.
Kolawał.
Kolawal.
Mówiłem, ja bym też znalazł wioskę.
No dobra.
Ja też bym znalazł wioskę.
Znaleźliśmy w takim razie.
Ej, ale mamy obok spawna, tak?
Nie wiem, no to jest na tej polance chyba. Też może to jest inna, nie wiem.
Dobra, tutaj odkładam, chodź do mnie.
Czekaj, ale zbuduj dom. Dobra, teraz ja będę budować domek.
Razem budujemy.
Tak.
Odkładam rzeczy. Tylko nie wiesz, jak tam ładny domek zbudowałam. Bardzo ładny. Ja mam bardzo dużo drewna, zebrałam z tamtej wioski, wiesz?
Poczekaj, bo ja...
Masz jedzenie?
Mm,
Masz jedzenie? Bo zaraz zginę. Jedzenie, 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 jedzenie. Proszę, no daj mi te jedzenie. Mam chleb, chleb. Jedzenie, jedzenie, jedzenie. Gdzie jesteś? Tam jedzenie, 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 jedzenie. Dasz? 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 Halo?
Dobra. Co ty mi rzuciłeś? Co ty zrobiłeś? Co to jest? Ale o, co? Aha, bo ja byłem w tym portalu Nethero. Znalazłem tam portal Netheru.
Ja cię kręcę.
Nie, nie, to jest takie dobre.
Wracaj tu! O.
<laughs>
Ej, bo ja nie wiem, gdzie są... Ej, bo tu nie ma gdzieś na...
Oddaj jedzenie, daj jedzenie.
Ej, to ty masz...
Daj jedzenie.
No. Nie, wrzuciłeś mi taki syf do ekwipunku? Nie dam ci jedzenia.
No, <laughs> to był prank. No daj. No daj.
Dobra, gdzie... Ja, ja buduję dom. Dobra. Da, dam ci jedzenie.
No ja mam tyle drewna, daj mi to jedzenie.
Masz to? Masz to?
O, dzięki.
Okej, daj mi drewno. Daj mi drewno.
Czekaj, czekaj.
Nie, nie, nie! Przepal to! Masz węgiel? Przepal to. Daj, daj, daj drewno, daj drewno. Dobra. Idę budować dom.
Dobra. Gdzie budujemy? Tu.
Poczekaj.
Czekaj, filary trzeba zrobić. Chcesz? Na filary?
No, ja zrobię właśnie. Idę pokopać.
Co tak? A, ale przecież ja mam jeszcze trzydzieści drewna.
Tutaj.
Ale ja też buduję.
No nie, ale bo to, bo to nie jest ten, bo ja chcę drewno z dębu, a nie z tego, nie ze świerku.
Aha.
Poczekaj, mam woła.
A może takie ciemne deski na filary zrobimy? Chcesz? Chcesz? Chodź idź spać. Idź spać, idź spać, idź spać. Idź, idź spać. Ja śpię, idź spać. Idź spać. Idź spać. Śpisz? Śpisz? No idź spać! Jurek!
No już jestem, no.
Idź spać!
Okej. Przecież powiedziałem, że za chwilę przyjdę, a ty ciągle mnie wołałeś. Idę do domku, poczekaj.
Na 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 na.
No pamiętać, bo tu jest dużo, tu jest dużo
A ciemne deski jako filary zrobimy? Jurus?
niebieski jako filary. No nie, e.
Ciemne?
Właśnie dlatego mówię, że pójdę pokopać.
Dobra. A z ciemnych desek mogę zrobić domek? Taki mały dla villagera?
Nie, ja zrobię.
Co?
Ja tu pokopię, ja to zrobię. Ja zrobię domek, ty nie wiem, gdzieś pójdź czy coś.
Nie, ja, ja mam... A, no, ee...
Ym, nie. Tutaj coś jest, a ty wszystko zebrałeś. Nieważne. Idę przepalić sobie jedzenie. Tylko nie mam craftinga. Gdzie ty tam jesteś? Tylko ładnie zbuduj. Ja w takim domu potem nie będę mieszkał. Oddasz mi mo- Oddaj mi moje drewno. Oddaj mi moje drewno. Oddaj mi moje drewno.
Czekaj.
Oddaj mi moje drewno.
A jest...
Oddaj mi drewno.
Dobra, masz.
Ja idę na razie. Mam pomysł, Juras. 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 Ej, duży, duży pan gada z małym panem. Co? Czemu mały pan? Nie wiem. Nie wiem, co ja powiedziałem. Dobra. Szukam jakiegoś craftinga. Dobra, sam sobie zrobię. Spiec.
Okej.
Eee. Nic, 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 nic.
Zadzwoń do mnie, poczekaj. Zadzwoń do mnie.
Nic. Co? Zadzwonię do niego, czekajcie, widzowie. Cyk, cyk, cyk. Dobra. Zadzwoniłem. Dzwoni. Ehm, dobra. Na, na, na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, No, no. No. No, no, no. No. No, no, no. No. Niech się robi to mięso. O nie, rozładował mi się zegarek. Świetnie, widzowie. Świetnie. Świetnie. Rozładował się. A może zrobimy jeszcze pranka jakiegoś. Zjemy. Lecimy na pranka. Dawajcie. Uhu. Tu, tutaj chciał zrobić. Może coś mu pomożemy? Sprawdź księgę receptur. O, jest. Nie, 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 nie. Napiszę do niego. Um, um, jak się pis... A, już wiem. Dobra, widzowie. O. To, to widzowie. No to cześć!